Cześć, witajcie w nowym filmie. W świecie, w którym światło reflektorów zdaje się nigdy nie gasnąć, celebryci są nieustannie śledzeni przez kamery, które rejestrują każdy moment ich życia. A ponieważ tak wiele osób zwraca uwagę na szczegóły dotyczące ich ulubionego aktora, sportowca lub osoby publicznej, szczegóły ich ostatniego dnia budzą pewną fascynację. Dziś pokażemy Wam 20 ostatnich chwil celebrytów uchwyconych przez kamerę. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Królowa Elżbieta i księżniczka Anna otworzyły hospicjum nad Tamizą w czasie, o którym nikt nie wiedział, że będą jej ostatnimi chwilami uchwyconymi na wideo. Królowa angażuje się w ciepłe rozmowy i uśmiecha się do personelu i pacjentów hospicjum. Jej niezwykła witalność i radość życia są naprawdę godne podziwu i często przeczą faktowi, że skończyła 96 lat. Podczas wizyty królowa uprzejmie uścisnęła dłoń, śmiała się, prowadziła szczere rozmowy, a nawet poświęciła czas na podpisywanie autografów. Po wizycie po raz ostatni machała do tłumu, zanim wróciła do swojego samochodu. Pośród jej publicznych obowiązków ostatnie zdjęcia królowej, udostępnione publicznie, zostały zrobione w Drawing Room w Balmoral, jej ukochanej królewskiej rezydencji w Aberdeenshire w Szkocji. Balmoral od dawna jest jej prywatnym miejscem na letnie wakacje. 6 września 2022 roku zrobiono te przejmujące zdjęcia, gdy wykonywała swój ostatni publiczny obowiązek, mianując Liz Truss na premiera. Numer 19. Raper Juice WRLD, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Jarad Higgins, zmarł tragicznie 8 grudnia 2019 roku w wyniku niepokojącego, nagłego wypadku medycznego na międzynarodowym lotnisku Midway w Chicago. Miał zaledwie 21 lat, pozostawiając za sobą obiecującą karierę muzyczną i oddanych fanów, którzy rezonowali z jego emocjonalnymi tekstami i urzekającymi melodiami. Po początkowym zdobyciu uznania dla swojej muzyki na popularnej platformie SoundCloud, Juice WRLD szybko zyskał status fenomenu streamingowego, przyciągając publiczność swoim unikalnym stylem. Jego wejście na szczyt listy przebojów było naznaczone ogromnym sukcesem jego przebojowego singla Lucid Dreams, w którym sprytnie samplował kultowy utwór Stinga. Warto zauważyć, że Juice WRLD był zaledwie 2 lata po ukończeniu szkoły średniej, kiedy osiągnął monumentalny sukces.
Jego szybki rozwój i niezaprzeczalny talent przyniosły mu prestiżowy tytuł Top New Artist na Billboard Music Awards 2019. Poza osiągnięciami muzycznymi wpływ Juice WRLD'a wykraczał poza listy przebojów. Był znany ze swoich działań filantropijnych i często wykorzystywał swoją platformę do podnoszenia świadomości na temat kwestii zdrowia psychicznego i wspierania celów charytatywnych. Numer 18. Są to ostatnie nagrania wideo przedstawiające ostatnie godziny księżnej Diany, Dodiego Fayeda i Henry'ego Paula w hotelu Ritz w Paryżu w dniach 30 i 31 sierpnia 1997 roku. Te nagrania wideo zostały uzyskane za pośrednictwem hotelowych kamer monitoringu. Zapewniają one kluczowy wgląd w wydarzenie prowadzące do tragicznej śmierci księżnej Diany i Dodiego. Podczas śledztwa w Londynie w 2007 roku nagranie to posłużyło jako kluczowy dowód. Wideo rozpoczyna się od pierwszej wizyty pary w hotelu i obejmuje widok pierścionka zaręczynowego Dodiego dla księżnej. Następnie film przedstawia nieoczekiwany powrót księżnej Diany i Dodiego do hotelu o godzinie 21:52. Materiał wideo zawiera szczegółowy opis ich interakcji i ruchów do momentu, gdy Mercedes prowadzony przez Henry'ego Paula opuszcza hotel 20 po północy. Niestety, zaledwie 3 minuty później doszło do śmiertelnego wypadku w tunelu Alma. Numer 17. Raper XXXTentacion, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Jahseh Onfroy, tragicznie stracił życie 18 czerwca 2018 roku w szokującym incydencie pod sklepem motocyklowym na południowej Florydzie. Wydarzenia prowadzące do jego przedwczesnej śmierci zostały zarejestrowane przez kamery monitoringu. XXXTentacion opuścił Riva Motorsport z przyjacielem i odkrył, że jego BMW zostało zablokowane przez SUV-a, który nagle skręcił przed nim. W ciągu kilku chwil dwóch zamaskowanych, uzbrojonych mężczyzn wyłoniło się z pojazdu i podeszło do 20-letniego rapera przy oknie kierowcy. Napastnicy szybko chwycili torbę Louis Vuitton zawierającą pieniądze, które raper właśnie wypłacił z banku. Z łupem w ręku szybko wycofali się do suwa i odjechali, pozostawiając przyjaciela bez szwanku. Podczas późniejszego procesu trzy osoby, Michael Boatwright, Dedrick Williams i Trayvon Newsome, zostały uznane za winne morderstwa i napadu z bronią w ręku. Nagrania z telefonów komórkowych wykonane przez samych sprawców pokazały ich bezczelny pokaz bogactwa, obnoszenie się ze stosami banknotów kilka godzin po śmiertelnym incydencie. Kamery monitoringu wewnątrz sklepu motocyklowego uchwyciły również obecność XXXTentaciona tego pamiętnego dnia, gdy przynajmniej jeden z podejrzanych przechodził obok niego.
Numer 16. Ikona koszykówki Kobe Bryant był powszechnie uważany za jednego z największych graczy w historii tego sportu. Zaledwie kilka godzin przed śmiertelną katastrofą helikoptera 26 stycznia 2020 roku, w której zginęli Kobe, jego córka i 7 innych osób, fan podobno zdołał zrobić mu ostatnie zdjęcie. 13-letni Brady Smigiel, biorący udział w turnieju w Akademii Kobiego, poprosił o selfie. Jednak ostatnie nagranie wideo przedstawia Kobiego wysiadającego z suwa z córką podążającą tuż za nim, przed wejściem na pokład feralnego helikoptera. Lot został zaplanowany z lotniska John Wayne Orange County do Camarillo w Kalifornii. Helikopter leciał około 15 minut na północ, po czym zwolnił i krążył w pobliżu Glendale. Następnie podążał trasą wzdłuż autostrady do pagórkowatego terenu w pobliżu Calabasas, gdzie niestety rozbił się z powodu niekorzystnych warunków pogodowych. Numer 15. 7 września 1996 roku amerykański raper Tupac Shakur tragicznie stracił życie w wieku 25 lat w strzelaninie w Las Vegas w stanie Nevada. Incydent ten miał miejsce, gdy samochód Tupaka zatrzymał się na czerwonym świetle na skrzyżowaniu East Flamingo Road i Koval Lane. Niestety 6 dni później zmarł z powodu odniesionych obrażeń pomimo pomocy medycznej. Ale przenieśmy się do 29 września 2023, prawie 27 lat później. Nowe nagrania z monitoringu rzucają światło na wydarzenia, które miały miejsce wkrótce po tym, jak Tupac, Suge Knight i współpracownik Death Row Orlando Anderson skonfrontowali się ze sobą w holu kasyna w MGM Grand. Tupac szedł z dużą grupą w kierunku wyjścia z MGM Grand. Kamery monitoringu kasyna dokładnie śledziły ich ruchy, skupiając się na Tupacu. Zdjęcia zostały również zrobione później tej nocy, ujawniając następstwa strzelaniny. Materiał wideo pokazuje mocno uszkodzone BMW, w którym podróżowali Tupac i Suge, umożliwiając bliższe przyjrzenie się wnętrzu i zewnętrznej części samochodu. Numer 14. Los legendy Szybkich i Wściekłych Paula Walkera był tragiczny, ponieważ zginął w wypadku samochodowym. Niszczycielski incydent został uchwycony przez kamerę monitoringu zamontowaną na szczycie pobliskiego budynku. Materiał wideo przedstawia sekwencję zdarzeń, po których nastąpiła ogromna kula ognia rozświetlająca nocne niebo. 30 listopada 2013 roku, w wieku zaledwie 40 lat, Paul Walker zrobił sobie przerwę od kręcenia Furious 7. Znany ze swoich filantropijnych wysiłków, spędził dzień uczestnicząc w zbiórce zabawek dla swojej organizacji charytatywnej. Podobnie jak jego bohater Brian O'Connor z serii filmów Szybcy i Wściekli, Paul miał zamiłowanie do szybkich samochodów.
On i jego przyjaciel, Roger Rhodes, wyruszyli w swoją fatalną podróż Porsche Carrera GT z 2005 roku z Rogerem za kierownicą i Paulem na miejscu pasażera. Samochód był znany z trudnych właściwości jezdnych, a podczas jazdy Roger stracił kontrolę nad pojazdem. Numer 13. W ostatnich dniach II wojny światowej Adolf Hitler znalazł się w głębokiej rozpaczy, gdy siły alianckie zbliżały się do Berlina. 30 kwietnia 1945 roku, wiedząc, że Berlin wpadł w ręce aliantów, Hitler podjął ponurą decyzję o zakończeniu swojego życia. Zanim to zrobił, wyszedł ze swojego podziemnego bunkra Führerbunker w towarzystwie oficera SS, aby ocenić szkody wyrządzone przez alianckie bombardowania. Zdając sobie sprawę, że jego Trzecia Rzesza, która trwała przez 12 lat, była na skraju zniszczenia, Hitler postanowił poślubić swoją długoletnią towarzyszkę, Ewę Braun, podczas małej ceremonii cywilnej. 30 kwietnia, gdy wojska radzieckie zbliżyły się na odległość 500 metrów od kancelarii Rzeszy, Hitler podjął ostateczną decyzję. Wydarzenie to oznaczało koniec panowania Hitlera jako przywódcy nazistowskich Niemiec. Od momentu dojścia do władzy w 1933 roku jako przywódca partii nazistowskiej do roli kanclerza, a następnie Führera, Hitler odcisnął niezatarte, brutalne piętno na historii. Numer 12. 15 grudnia 1966 roku kultowy Walt Disney zmarł w wieku 65 lat z powodu powikłań po raku płuc. Jesienią 1966 wziął udział w sesji zdjęciowej w Disneyland Park, aby uzyskać rozgłos. W towarzystwie myszki Miki pozowali razem w Zamku Śpiącej Królewny w wozie numer 1 Disneylandowej Straży Pożarnej. Zdjęcia wykonał Reni Bardot, główny fotograf Disneylandu, aż do jego przejścia na emeryturę w 1998. W wywiadzie dla Los Angeles Times Reni ujawnił, że używał aparatu Rolleiflex, pozwalającego mu na zrobienie 12 zdjęć na rolce filmu. Zrobił w sumie 11 zdjęć Walta pod różnymi kątami, starannie upewniając się, że jego uśmiech został uchwycony idealnie, a spojrzenie Mikiego było odpowiednie. To konkretne zdjęcie stało się z czasem ikoną Walta Disneya. Jednak niewielu wie, że był to ostatni udokumentowany czas, kiedy był w swoim ukochanym Disneylandzie. Aby upamiętnić to ważne zdjęcie, zostało ono wyświetlone w parku podczas obchodów 50. rocznicy w 2005 roku. Wcześniej prezentowany w holu Main Street Opera House, portret znajduje się obecnie w holu budynku Team Disney w Disneyland Resort.
Numer 11. Nikt nie spodziewał się, że gwiazda Marvela, Chadwick Boseman, nagle odejdzie 28 sierpnia 2020 roku. Jednak niewielu wiedziało, jak gwiazda się przygotowywała. Jego ostatni film pokazał znaczną i uderzającą utratę wagi, co wzbudziło obawy wielu fanów o samopoczucie aktora. Ale w tym filmie było coś więcej niż początkowo sądzono. Chadwick z charakterystycznym dla siebie zaangażowaniem w wywieranie pozytywnego wpływu wykorzystał tę platformę do uruchomienia Operacji 42. Ta szlachetna inicjatywa miała na celu zapewnienie bardzo potrzebnego wsparcia szpitalom opiekującym się społecznościami Afroamerykanów nieproporcjonalnie dotkniętymi pandemią C19. W ramach Operacji 42 przekazano sprzęt ochronny o wartości 4,2 miliona dolarów, co podkreśla zaangażowanie Chadwicka w pomoc i ochronę potrzebujących. Wideo pozostawiło fanów spekulujących, czy dramatyczna utrata wagi aktora była transformacją do nadchodzącej roli aktorskiej. Jedna z teorii sugeruje, że może to być przygotowanie do bardzo oczekiwanego filmu Netflix Spike'a Lee Pięciu Braci. Na ostatnich zdjęciach widać go niosącego artykuły spożywcze i wyglądającego na chorego i wychudzonego. Dodatkowo zdjęcia przedstawiające go opuszczającego szpital na wózku inwalidzkim stały się wiralowe po jego śmierci. Strata Chadwicka z powodu raka trzustki wstrząsnęła światem i pozostawiła miliony ludzi, którzy życzyli mu tylko odpoczynku w mocy. Numer 10. Znany jako kultowy król popu, niesamowita kariera Michaela Jacksona trwała ponad 4 dekady. Zaczęło się od jego wczesnych dni jako członka Jackson 5, kiedy był tylko niezwykle utalentowanym sześciolatkiem. Po rozstaniu z rodzeństwem w 1984 roku zachwycił publiczność swoimi przełomowymi teledyskami i piosenkami. Hity takie jak Beat It, Billie Jean i Thriller prezentowały innowacyjne ruchy taneczne Michaela Jacksona, czarujące wizualizacje i nienaganną choreografię. Zaledwie 2 dni przed przedwczesną śmiercią wyszedł na scenę Staples Center w Los Angeles, aby odbyć próbę do swojej wysoce oczekiwanej rezydencji This Is It w Londynie, składającej się z 50 koncertów. Gwiazda Man in the Mirror była w szczytowej formie, otoczona armią tancerzy w tle. Niestety, Michael Jackson w wieku 50 lat nigdy nie doświadczy wielkości swojego powrotu w Londynie. Ostatnią piosenką, którą wykonał podczas tej próby, było They Don't Care About Us z jego albumu History z 1995. Rankiem 25 czerwca 2009 roku, zaledwie 2 dni po imponującej próbie, został znaleziony bez życia w swoim domu w Holmby Hills w Los Angeles z powodu przedawkowania. Numer 9.
Hana Ali, córka legendarnego Muhammada Ali, podzieliła się głęboko wzruszającym ostatnim zdjęciem swojego ukochanego ojca. Emocjonalny obraz, zrzut ekranu z rozmowy telefonicznej FaceTime, został opublikowany przez Hanę na jej koncie na Twitterze. Zdjęcie zostało opatrzone chwytającym za serce podpisem o treści: Moje ostatnie zdjęcie mojego pięknego ojca, mówiące mu, że go kocham, 22 maja 2016 roku. Muhammad Ali, powszechnie uważany za jedną z największych ikon sportu wszechczasów i trzykrotny mistrz świata w boksie wagi ciężkiej, niestety zmarł w wieku 74 lat po długiej walce z chorobą Parkinsona. Zdjęcie Hany uchwyciło czuły moment na mniej niż 2 tygodnie przed niespodziewaną śmiercią jej ojca, na którym wydaje się być gotowy do wybuchu pełnego miłości uśmiechu. Przejmujący charakter tego ostatniego zdjęcia potęguje niedawna informacja, że brytyjski bokser Lennox Lewis i aktor Will Smith będą jednymi z żałobników na pogrzebie Muhammada Aliego. Numer 8. Freddie Mercury to legendarny frontman zespołu Queen. To jego ostatnie zdjęcie, na którym stoi w spokojnym ogrodzie swojej ukochanej rezydencji Garden Lodge, położonej w zachodnim Londynie. Zdjęcie zostało zrobione przez jego wieloletniego partnera Jima Huttona 28 sierpnia 1991 roku. Z jednym ze swoich ukochanych kotów u boku, Freddie stoi dumnie przed eleganckim gregoriańskim domem, otoczonym bujną roślinnością i wita aparat z ciepłym uśmiechem. Jim potwierdza w swojej książce Mercury and Me, że istnieją 4 takie zdjęcia. Zdjęcia pokazują blady i zmęczony wygląd Freddiego, który był świadomy, że nie wygląda najlepiej. Jim twierdzi jednak, że są to zdjęcia, które ceni najbardziej ze wszystkich zdjęć Freddiego. Freddie i Jim byli sobie oddani od momentu poznania się w 1985 aż do końca życia Freddiego. Dzielili prywatne i szczęśliwe życie w domu Freddiego w zachodnim Londynie. Oboje nosili obrączki ślubne jako symbol ich wzajemnego oddania. Niestety, 24 listopada 1991 roku Freddie zmarł w wieku 45 lat na odoskrzelowe zapalenie płuc z powodu powikłań związanych z AIDS. Numer 7. W ostatnich dniach przed śmiercią, 5 października 2011 roku, Steve Jobs, wizjonerski współzałożyciel Apple'a, został sfotografowany w swoim domu w Kalifornii. Niestety, zmarł z powodu powikłań po nawrocie raka trzustki, choroby, z którą walczył już wcześniej. Otoczony kochającą rodziną, Steve opuścił ten świat w pokoju. Jego siostra Mona Simpson podzieliła się szczegółami jego ostatnich słów w swoim szczerym przemówieniu. Podobno Steve wpatrywał się w swoją siostrę Patty, a następnie skierował wzrok na swoje dzieci, swoją życiową partnerkę Lorin i dalej, przed ich ramionami. Słowa powtórzyły się 3 razy i były prostymi, jednosylabowymi słowami. O wow, o wow, o wow.
Po śmierci Steve Jobs został pochowany w nieoznaczonym grobie w Alta Mesa Memorial Park. Ostatnim przemówieniem, jakie kiedykolwiek wygłosił, było przemówienie inauguracyjne w Stanford w 2005 roku, w którym podzielił się trzema kluczowymi historiami ze swojego życia. W jednej z anegdot zastanawiał się nad swoją decyzją o porzuceniu studiów. Inna historia dotyczyła lekcji, jakie wyciągnął po zwolnieniu z Apple'a w 1985. Wreszcie Steve rozważał temat samej śmierci. Co ciekawe, powiedział wtedy, że jego spotkanie z rakiem sprawiło, że był podekscytowany życiem przez kolejne kilkadziesiąt lat. Jednak nigdy tego nie zrobił, niestety. Los miał inne plany, a walka Steve'a z rakiem ostatecznie odebrała mu życie w 2011 roku w wieku 56 lat. Numer 6. W piątą rocznicę tragicznego odejścia ikony muzyki pop, Prince'a, pojawiły się nowe szczegóły dotyczące ostatnich chwil jego życia. Prince, który zmarł w wieku 57 lat w wyniku przypadkowego przedawkowania opioidów 21 kwietnia 2016 roku, został uchwycony na ujawniających zdjęciach zrobionych zaledwie kilka godzin przed jego przedwczesną śmiercią. Raporty wskazują, że Prince wyglądał na zdenerwowanego i słabego podczas wizyty w gabinecie lekarskim i aptece na krótko przed śmiercią. Nagranie z kamer pokazuje legendarnego piosenkarza wchodzącego do gabinetu doktora Michaela Todda Schulenberga w wieczór jego śmierci. Ponadto Prince został sfotografowany podczas wizyty w aptece Walgreens, którą odwiedził 4 razy wcześniej w tym tygodniu. Zdjęcia opublikowane w tę rocznicę przedstawiają wychudzonego Prince'a i malują ponury obraz stanu zdrowia legendy muzyki w ostatnich dniach jego życia. Uważa się, że Prince zmagał się z uzależnieniem od opioidów, a lek fentanyl ostatecznie doprowadził do jego tragicznego przedawkowania. Okoliczności śmierci Prince'a ujawniają, że został znaleziony bez życia w windzie w swojej posiadłości Paisley Park w Minnesocie. Numer 5. Na jednym z ostatnich zdjęć uwieczniających chwilę przed tragiczną śmiercią 8 grudnia 1980 roku John Lennon podpisywał swój ostatni album dla swojego mordercy, Marka Davida Chapmana. Zdjęcie zostało zrobione przez fotografa amatora Paula Goresza, który nawiązał bliskie relacje z Lennonem. Co ciekawe, uważa się, że Lennon miał przeczucie o swojej przedwczesnej śmierci z broni palnej. Nawet ostatni wspólny występ The Beatles odbył się na dachu w kontrolowanym środowisku, w którym wszyscy obecni byli autoryzowani. Zaskakujące jest to, że John nie był pierwszą gwiazdą na liście zabójcy. Chapman miał na celowniku Jackiego Onassisa, George'a S. Scotta i Johnny'ego Carsona. Na ostatnim udokumentowanym zdjęciu Johna, gdy jeszcze żył, widać go wychodzącego z limuzyny po podpisaniu albumu Double Fantasy dla Chapmana. Numer 4.
DMX, którego nazwisko rodowe brzmiało Earl Simmons, był bardzo wpływowym raperem i aktorem znanym ze swojego mocnego i surowego stylu. Urodzony 18 grudnia 1970 roku w Mount Vernon w stanie Nowy Jork, DMX dorastał w Yonkers, mieście położonym na obrzeżach Nowego Jorku. Podróż DMX-a do branży muzycznej rozpoczęła się na początku lat 90., kiedy doskonalił swoje umiejętności jako MC i rzucał wyzwanie innym raperom na scenie undergroundowej. Jego talent i energia szybko przyciągnęły uwagę, co doprowadziło do jego pierwszego dużego kontraktu płytowego z Def Jam Recordings w 1998. Oprócz muzyki, DMX zaprezentował również swoje umiejętności aktorskie w kilku filmach, takich jak Belly, Romeo musi umrzeć i Mroczna dzielnica. Jego problemy prawne również przez lata trafiały na pierwsze strony gazet. W jednym z ostatnich znanych nagrań wideo DMX-a widać go cieszącego się muzyką Michaela Jacksona w samochodzie ze swoją narzeczoną, Desiree Lindstorm, na krótko przed jego przedwczesną śmiercią. Ten przejmujący moment został udostępniony przez Desiree we wtorek, 30 marca, zaledwie 3 dni przed tym, jak DMX trafił do szpitala po przedawkowaniu, które doprowadziło do zawału serca 2 kwietnia. Zmarł 9 kwietnia 2021 roku w wieku 50 lat. Numer 3. Pod koniec swojego życia słynny fizyk, inżynier i wynalazca Nikola Tesla znalazł się w stanie finansowej nędzy. Mieszkał w prostym pokoju hotelowym w Nowym Jorku i prowadził skromne życie, utrzymując się wyłącznie z wegetariańskiej diety składającej się z mleka, chleba, miodu i soków warzywnych. Ukojenia szukał w towarzystwie gołębi, a całe dnie spędzał w pobliskim parku. Podczas bezsennych nocy umysł Nikoli pochłaniały równania matematyczne i zagadki naukowe. To właśnie w tym samotnym stanie przeżył swoje ostatnie chwile. 7 stycznia 1943 roku w wieku 86 lat Tesla zmarł w pokoju 3327 hotelu New Yorker. Niestety zmarł samotnie, a jego błyskotliwy umysł i głęboki wkład w naukę nie zostały wówczas w pełni docenione. Zakrzepica naczyń wieńcowych okazała się śmiertelna. 2 dni po jego śmierci FBI nakazało kustoszowi mienia obcego zajęcie majątku Nikoli. Numer 2. 22 listopada 1963 roku prezydent Kennedy i jego żona Jacqueline Kennedy przebywali w Dallas w Teksasie. Gdy ich kolumna przejeżdżała przez Dealey Plaza, doszło do tragedii. Padły strzały, a prezydent Kennedy został śmiertelnie ranny.
Ostatnie nagranie wideo pokazuje prezydenta i pierwszą damę uśmiechającą się i machających do tłumu, gdy ich otwarta limuzyna przemierza ulicę Dallas. To zdjęcie, zrobione zaledwie kilka minut przed tragedią, stało się trwałym symbolem tego pamiętnego dnia. 14-letni chłopiec zgłosił, że widział, jak twarz JFK stała się pusta około godziny 12:30 w dniu 22 listopada 1963 roku, na kilka chwil przed strzelaniną. Chłopiec słyszał również krzyk Jacqueline Kennedy, wołającej: Boże, o Boże, nie. Ówczesny gubernator Teksasu, John Connally Jr., który jechał w tym samym samochodzie co JFK, został ranny, ale ostatecznie przeżył incydent. Numer 1. Wieloletnia sekretarka i towarzyszka Alberta Einsteina, Helen Dukas, przedstawiła relację z jego ostatnich dni. 18 kwietnia 1955 roku Einstein zmarł po pęknięciu naczynia krwionośnego w pobliżu serca. Zmarł w wieku 76 lat. Zapytany, czy chce poddać się operacji, Einstein odmówił, mówiąc: chcę odejść, kiedy zechcę. Sztuczne przedłużanie życia jest niesmaczne. Zrobiłem swoje. Nadszedł czas, aby odejść. Mózg Einsteina, znany ze swoich unikalnych cech, został usunięty podczas autopsji bez zgody jego rodziny. Został zachowany w słoiku i pozostał w posiadaniu lekarza. Einstein był znany ze swojej silnej niechęci do wojny i opowiadania się za pokojem, pracy nad teorią względności i tego, co może, ale nie musi, zawierać klucz do podróży w czasie. Na jego stoliku nocnym leżały dokumenty, które napisał na temat swojej jednolitej teorii pola, znanej również jako teoria wszystkiego. Teoria ta miała na celu zjednoczenie fundamentalnych sił natury, w tym grawitacji, elektromagnetyzmu oraz silnych i słabych sił jądrowych, w jedną strukturę. Kto jest twoim ulubionym celebrytą? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.